Cześć, z tej strony Taty Tematy. No nie było mnie jakiś czas, bo urodził się mój syn, teraz ma już sześć tygodni, trochę więcej nawet. I nie nagrywałem żadnego filmu, bo po prostu nie miałem czasu, ale też z drugiej strony myślę, że ten kanał przestaje istnieć. To był najkrócej istniejący kanał w moim życiu, tylko chyba cztery czy pięć filmów, ten będzie ostatni. Bo tak jak ten pomysł o mówieniu o ojcostwie na YouTubie jest świetny, nadal tak myślę, że to jest świetny pomysł, tak po urodzeniu e, Kosmy, bo tak się nazywa mój syn, jakoś nie przypadł mi do gustu. Znaczy, żeby ten kanał istniał i rósł i, i dużo się tutaj działo, to musiałbym jego pokazywać, razem z nim tutaj być. I tak jak przed jego narodzinami myślałem, że to świetny pomysł, że totalnie nie będę miał z tym problemu, tak jak się urodził, tak czuję wewnętrzną potrzebę, że chciałbym się go zapytać, czy ma ochotę występować w tych filmach, no nie? Bo tutaj bym się dzielił jego wizerunkiem, a nie chcę tego robić bez jego zgody. Pewnie kiedyś się pojawi jakoś, czy może e, z tyłu gdzieś tam będzie na tym moim głównym kanale Szymon Żyliński, ten kanał się nazywa, to zapraszam, jak macie ochotę. I tam pewnie się pojawi jakoś tak gdzieś, nie wiem, z boku. Patrzę, jak to robią y, tacy moi idole internetowi Casey Neistat, Neistat czy e, Peter McKinnon. I oni jak pokazują te swoje dzieci, to nigdy nie pokazują ich twarzy. I jak są ich dzieci, to tylko przez moment gdzieś tam z tyłu jakoś, czy, czy głos jest z offu nagrany. I wydaje mi się, że to jest fair w stosunku do dziecka we współczesnym świecie. Właśnie tak postąpić, nie udostępnić jego wizerunku, ponieważ on nie ma tutaj nic do powiedzenia w tym momencie. Jest totalnie bezbronną osobą i takie właśnie kupczenie mam, to jest jedyne słowo, które przychodzi mi do, do głowy w tym przypadku, to takie właśnie, to by było kupczenie jego własnym wizerunkiem. No jak będzie chciał kiedyś, to sobie za-, założy media społecznościowe i, i będzie tam wrzucał, co tylko będzie mu się podobało, no nie? Ale na tym etapie to dzięki, że byliście ze mną tutaj na Taty Tematy, <laughs> to krótko miało miejsce. Eee, zawieszam działalność tego kanału, albo go likwiduję, raczej go likwiduję, no nie, ale tak, żeby zdomknąć pewną rzecz, ponieważ w życiu dobrze jest domykać pewne elementy. To jest to ostatni film tutaj na kanale. No, dzięki, pozdrawiam i zapraszam na ten główny mój kanał. To hej!